Halo, halo, witajcie, 63. odcinek Niskiego Pressingu, dzisiaj znów online. Maćku, witam Cię serdecznie, ja Cię widzę doskonale, a czy Ty mnie widzisz i słyszysz równie dobrze?
Dzień dobry Państwu, witaj Pawle, witaj Marku, słyszę i widzę Was doskonale.
Marku, czyli trochę radziłeś, uchyliłeś rąbka tajemnicy. Naszym gościem Marek Ubych, dyrektor sportowy Miedzi Legnica. Marku, bardzo długo czekaliśmy na Twoją wizytę w Niskim Pressingu, ale w końcu się doczekaliśmy i nasi widzowie, ponieważ od bardzo, bardzo dawna nasi widzowie domagali się wręcz Twojej wizyty w Niskim Pressingu. Cieszymy się, że w końcu do niej doszło. Marku, jeszcze raz witamy na pokładzie Niskiego Pressingu.
Dzień dobry, dziękuję za zaproszenie. Bardzo miło tutaj być waszym gościem, także czekaliście wy długo, wasi słuchacze, wasi oglądający też czekali długo, natomiast no, jestem.
Super, bardzo się cieszymy.
Cieszymy się, że jesteś. Widzę, że marynarkę wyjąłeś z szafy z pierwszej Komunii Świętej, także nie lada okazja Marek Ubych w Niskim Pressingu. <laughs> Oczywiście to tytułem żartu lecimy. Jesteśmy gorąco po meczu z Legią. Marku, jak oceniasz ten mecz z Legią? Uważasz, że to ten wynik 1-2 to trochę nie oddaje przebiegu tego spotkania? Chyba Legia była zdecydowanie lepsza. Czy ty zgadzasz się z taką opinią?
Legia wygrała zdecydowanie zasłużenie. Mecz pokazał, jaką drużyną jest Legia. Brakuje nam jeszcze dużo do tego poziomu, ale graliśmy z najlepszą drużyną w Polsce. Możecie mi to potem wyciągnąć na koniec sezonu, ale Legia będzie mistrzem Polski, co do tego nie ma wątpliwości. Mieliśmy swoje momenty, mieliśmy swoje sytuacje, natomiast ich nie wykorzystaliśmy, co nie zmienia faktu, że Legia wygrała zasłużenie i co do tego w ogóle nie ma żadnych wątpliwości i nie ma co z tym dyskutować. Wygrała zdecydowanie.
Co do tego nie ma,
Jakie są plusy może, Maćku?
No właśnie, Marku, plusy, minusy przed restartem ligi, bo to jest tak naprawdę najważniejsze, czyli ten restart ligi.
Czyli plusy jakie?
Ten mecz z Legią potraktowaliśmy troszeczkę jako taki super sparring i świetnie, ale porozmawiajmy o tych deficytach, które były i o plusach, to co Paweł powiedział.
No ciężko oceniać deficyty, bo graliśmy z Legią Warszawa, natomiast no, na pewno minusem jest ta sytuacja z Omarem Santaną. Ja przed meczem tylko martwiłem się o jedno, żeby nie było żadnych kontuzji. Uprzedzę pytanie, z Omarem jest lepiej niż zakładaliśmy. Czy będzie gotowy na mecz z Mielcem? Nie wiem, nie potrafię na to odpowiedzieć. Natomiast sztab medyczny, nasi ludzie robią wszystko, żeby był dostępny na ten mecz. Są fachurami, są dobrymi specjalistami. Wiadomo, wszystkiego nie przeskoczą, ale dają siebie wszystko i trzymamy tutaj kciuki, że doprowadzą go do meczu z Mielcem. Natomiast no, nie mogę obiecać. Co nie zmienia faktu, że faktycznie wyglądało to fatalnie. Po internecie krąży to zdjęcie, fotopyk.
Widać to bardzo, bardzo wyraźnie, jak agresywny to był atak, oczywiście niecelowy. Tutaj do Lewczuka jakichś tam większych pretensji nie mam. Miałem do Janickiego w Ekstraklasie po ataku na Marquitosa, natomiast tutaj no, widać było, że nie chciał tego zrobić, żałował tego. No, Omar żyje, to jest najważniejsze. Noga jest prawdopodobnie, znaczy no jest cała, także pracujemy tutaj, a właściwie nasz sztab medyczny pracuje nad tym, żeby go doprowadzić do meczu z Mielcem, ale tak jak powiedziałem, zobaczymy, czy będzie dostępny. Idziemy dalej. Może od plusów, co? Bo pozytywa.
No właśnie, Marku, powiedz, jakie optymistyczne wnioski płyną dla nas w kontekście meczu z Legią i w kontekście rozpoczynającego się sezonu, chciałem powiedzieć, restartu ligowego, tak jak to Maciek nazwał.
No, każdy widział, że Marcos jest w wysokiej formie. To chyba przyznacie, uczciwie powiedzmy, Marcos na tle Legii wyglądał no tak jak powinien wyglądać, jak piłkarz, no, wysokiej klasy. Nie powinienem wyróżniać tutaj piłkarzy indywidualnie, ale no Marcos naprawdę, z drugiej strony, dlaczego ma się bać Legii? No, grał z takimi <laughs> firmami, że
Grał z Barceloną i Realem Madryt.
tak, strzelał im gole, także nie ma co się dziwić. Wyglądał dobrze. No pójdziemy dalej. Kuba Łukowski też, wydaje mi się, za mało się o nim mówi po tym meczu, ale tak naprawdę pamiętajmy, że to on tę piłkę prostopadłą zagrał do Makiego, to on trafił z rzutu wolnego w spojenie, czy tam w słupek bramki. W końcu to on w 90. sytuacji oddał, w 90. minucie miał szansę oddać groźny strzał na bramkę Legii i byśmy doprowadzili do kolejnej dogrywki, także tu na pewno plus. No i rzecz, która najbardziej mnie zaskakuje, nikt nie mówi na temat tego, że Maciej Śliwa zaliczył kolejną asystę, to już czwarta w tym sezonie. Także to jest kolejny plusik. Meczyk do meczyku, minuta do minuty, asysta do asysty. Maciek tutaj wyrasta nam na czołowego asystenta w drużynie. No i to są na pewno plusy. To są na pewno plusy. Minusy.
Mhm.
No, rozmawialiśmy, no, kontuzja Omara, uraz Omara, no to na pewno nie cieszy. Co może więcej nie cieszyć? No, na pewno to, że wszyscy mieliśmy apetyty na sprawienie niespodzianki. Sprawialiśmy już te niespodzianki na Legnickim Stadionie, natomiast no, różnica między tym meczem a tymi meczami, w których pokonywaliśmy tych powiedzmy najsilniejszych, no jest zasadnicza. No, nie było naszych kibiców, którzy też tutaj dopingiem zawsze nieśli drużynę. I powiedzmy sobie szczerze, te mecze z Cracovią, z Lechem tutaj, czy mecz pucharowy sprzed kilku lat, no zaryzykować, że bez kibiców te zwycięstwa nie byłyby możliwe.
Graliśmy w 12.
Ja mam alergię na populizmy, nienawidzę populizmów, dlatego zawsze Maciek kłóci mi się często na meczach, bo lubisz pogadać troszeczkę porzucać takich troszeczkę populizmów, natomiast tutaj faktycznie będąc na meczu odczułem to, że
Konkrety. Konkrety, panie Marku, bo rzucasz tutaj hasło, ale nie bardzo wiem, jak się mamy ustosunkować.
tak, to potem pogadamy jeszcze pewnie. To
Drugą część, dogrywkę zrobimy.
zrobimy dogrywkę, zrobimy niski ekstra.
Dobra, lecimy dalej.
Także no tyle, no nie było kibiców, to na pewno by był atut, to byłoby wsparcie. No i tyle, nie dramatyzujmy, graliśmy z Legią Warszawa.
Okej, jak możemy zagrać ze Stalą Mielec? Powiedz mi, Marek, co do składu. Wiadomo, występ Santany stoi pod znakiem zapytania. Jak ten skład będzie wyglądał? Czy ty już wiesz, co trener Dominik Nowak szykuje nam na wtorek?
Nie wiem. Trener ma swoje pomysły, swoje wizje, musi to sprawdzić wszystko w treningu. Zobaczymy, co będzie z Omarem. Może będzie, może go nie będzie, wiadomo. To też na pewno zależy od tego. Pamiętajmy, że na ten mecz wciąż nie będzie dostępny Adrian Purzycki, także tutaj kolejna strata. Trener ma kilka dni jeszcze, kilka treningów, niech piłkarze walczą, niech biją się o to miejsce w składzie. Także pytanie myślę za wczesne.
A jak wyglądamy fizycznie?
Okej.
Paweł, jeszcze momencik, ja tylko podrążę. Jak wyglądamy fizycznie, powiedz, Marku, bo po pierwszej kolejce Bundesligi ci piłkarze jednak odczuwali te obciążenia 90, takimi intensywnymi 90 minutami, tam pojawiały się różne kontuzje. Jak to wygląda w naszym składzie? Poza Santaną oczywiście, to już sobie wyjaśniliśmy.
No, piłkarze na pewno odczuwają zmęczenie tym meczem, bo my mamy dostęp do takich konkretniejszych danych, jeżeli chodzi o fizykę. No i tych sprintów, tych szybkich biegów było naprawdę sporo, także tutaj organizmy na pewno to odczuły. Także Legia była oprócz tego bardzo wymagającym przeciwnikiem, bardzo dobrze przygotowana motorycznie drużyna, także piłkarze to odczuwają, natomiast no nie marudzą, przygotowują się do meczu ze Stalą Mielec, no bo to tak naprawdę ten mecz da odpowiedź, czy jeszcze mamy szansę na bezpośredni awans, czy możemy tylko już myśleć o barażach. Także odpowiedź brzmi, no tak jak to powinno wyglądać, no są zmęczeni, są poobijani. Przegraliśmy tę bitwę, no zawsze są ranni i zobaczymy, jak to będzie wyglądało ze Stalą Mielec. Natomiast no, nikt nie narzeka na jakiś tam ból, nie ma jakichś tam urazów takich, które by dyskwalifikowały przed meczem ze Stalą.
Okej. Marku, to jak trener Nowak i jego sztab, fizjoterapeuci mają ręce pełne roboty, Za chwilę rusza ten ligowy maraton, to na pewno leży, te wszystkie decyzje leżą w gestii trenera, natomiast ty jako dyrektor sportowy zapewne już teraz myślisz o nowym sezonie, bo taki jest też profil twojej pracy. Tymczasem to też pytają nasi telewidzowie często w komentarzach. W czerwcu bieżącego roku kończą się kontrakty między innymi Pikowi, Załusce, Marquitosowi, Santanie, Kortowi i Romanowi. To wymieniam tych takich piłkarzy, ich jest więcej, ale wymieniłem tylko tych takich rzeczywiście kluczowych. Czy ty już pracujesz nad budową kadry na nowy sezon, czy jako że nie wiesz, czy to będzie kadra ekstraklasowa, czy na PG, to ty jest to takie, czy to jeszcze za wcześnie działania?
No nie wymieniłeś kilku piłkarzy, nie wymieniłeś między innymi chłopaków wypożyczonych, prawda? Także Kostosz, Chrzanowski.
Kostosz i Chrzanowski oczywiście, Kostosz wraca do Legii, Chrzanowski przechodzi do Pordenone. To jest jakby kolejny temat, racja, słusznie.
Tak, natomiast
Bardziej.
oczywiście myślimy dalej niż ten sezon i pracujemy nad tym, natomiast skupmy się na tym sezonie. Przyznam, że czekaliśmy na jakąś decyzję, na informację od PZPN-u, czy to będzie jakoś rozwiązane odgórnie, czy dostaniemy jakieś informacje, czy te kontrakty automatycznie są przedłużane. Natomiast no, to wszystko nam zostawiono do indywidualnych negocjacji i tutaj panowie chciałbym, żeby...
Negocjujesz już z tymi piłkarzami, czy by po 1 lipca będą mogli dalej grać u nas?
Przepraszam, ścięło.
Jeszcze raz przypomnę, panie, wiadomo, sezon będzie trwał prawie do końca lipca. Czy już podjąłeś rozmowy, czy wy rozmawiacie już z tymi piłkarzami, którymi kontrakty kończą, aby mogli zagrać w tych ostatnich meczach lipcowych? Czy te rozmowy już trwają?
No z piłkarzami rozmawiamy.
Czy to już jest załatwiony temat?
Nie, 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 ten temat nie jest załatwiony, natomiast z piłkarzami rozmawiamy. Pamiętajcie panowie, że to nie jest tak, że oni mają obowiązek albo że my mamy obowiązek, natomiast no, my chcemy tę sprawę rozwiązać, natomiast też obserwujemy sytuację, jak wygląda. Te rozmowy na pewno podejmiemy, niektóre szybciej, niektóre nam troszeczkę jeszcze dłużej zajmą na pewno, no bo to będą pewnie wymagające. Natomiast nie wyobrażam sobie, bo rozmawiałem też o tym chociażby z radą drużyny, żeby którykolwiek z piłkarzy chciał zostawić drużynę. Także o to się nie musicie martwić, że ktoś tam z tych naszych czołowych piłkarzy, z tych kluczowych piłkarzy zostawi drużynę. Pamiętajcie też, że ci piłkarze nie będą mieli prawa grać nigdzie albo gdzieś pracować w lipcu. Także sytuacja jest, no nie chcę powiedzieć dosyć klarowna, ale jeżeli ktoś nie chciałby z nami przedłużyć kontraktu, ale natomiast zaznaczam, nie ma takich sygnałów, no to w lipcu żadnego stosunku pracy nie może podjąć. Nie może grać w innej drużynie. Pamiętajcie też, że mamy pożyczonych do końca sezonu, bo o tym nie mówicie.
W innej drużynie.
Jest Hubert Kisiel, jest Karol Gardzielewicz, Hubert Natkowiak, Krzysiu Danielewicz, także tutaj są też te kwestie. Z Wartą Poznań już tutaj jesteśmy wstępnie dogadani na to, że ci piłkarze do nich wypożyczeni zostają na ten czas lipcowy, no bo my chcemy ten awans wywalczyć na boisku, a nie osłabiając rywali. To byłoby no niesmaczne, powiedzmy sobie szczerze.
No ma to sens. Marku, ja bym chciał wrócić do sytuacji sprzed kilku tygodni. Powiedz, jak na trenera Dominika Nowaka wpłynął fake news o tym, że rzekomo klub prowadzi negocjacje z Ireneuszem Mamrotem? I powiedz, jak w ogóle ty jako dyrektor sportowy możesz to skomentować?
A czy
Jak się odniesiesz do tego, do takich informacji?
no, myślałem, że już wszyscy wiemy, że to jest demontowane. Wy też dobrze zareagowaliście na to prawdziwie, nie ciągnęliście tego tematu, tej plotki. Nie było takiego tematu. Sam trener Mamrot, z tego co wiem od Dominika, od trenera Nowaka, skontaktował się z nim, zaprzeczył temu. Trener Mamrot jest teraz w Arce Gdynia. Także wracamy troszeczkę do tematu, który został rozmuchany tylko i wyłącznie dlatego, bo zamieściła to osoba, która ma sporo obserwujących na Twitterze i tak naprawdę to jedyny powód, dlaczego o tym rozmawiamy. Gdyby napisał to ktoś inny, to nawet nie zwrócilibyście na to uwagi.
No to wiesz co, ja może troszeczkę inaczej...
Nie mówię tylko o was, mówię o waszym,
Marku, to ja może inaczej troszeczkę pytanie skonstruuję, bo ty jesteś w tym światku od wielu, wielu lat. Powiedz mi, skąd takie fake newsy się biorą? Bo on nie był bezpodstawny, tak? On miał jakieś drugie dno i tutaj chciano, tak jak powiedzieliśmy w naszym programie, chyba chciano troszeczkę nadszarpnąć autorytetem trenera Dominika Nowaka. Zgodzisz się z nami? Czy to czysty przypadek i po prostu...
Nie szedłbym tak daleko. To jest piłka nożna. My kochamy plotki, prawda? Ja sam dzwonię często do kolegów po fachu, czy do innych agentów sobie poplotkować, posłuchać, co tam się dzieje w innych klubach. To jest zupełnie naturalne. Jestem przekonany, że wy do waszych kolegów dziennikarzy też dzwonicie i pytacie, co tam w trawie piszczy. Najprawdopodobniej strzelam, no Giki z kimś rozmawiał, może z kimś tutaj nieprzychylnym nam ktoś rzucił takiego lekkiego smrodka, Giki to kupił, Giki to puścił. I szczerze mówiąc, no tak to widzę. No, nie zarzucałbym Gikiemu Gikiewiczowi, że zrobi to po to, żeby komuś zaszkodzić. Pamiętajcie, że kariera piłkarza trwa chwilę, on zaraz pewnie wejdzie w jakąś menadżerkę, może będzie chciał być kiedyś trenerem. Nie widzę za bardzo powodu, dlaczego miałby atakować, wymyślać coś na trenera Nowaka. Uważam, że ktoś rzucił plotkę, on jej nie zweryfikował, puścił, kliknęło się, poszło w Polskę i tyle.
Kropka. I kropka.
Tak jest, kropka tematu.
Pozdrawiamy Łukasza Giki News Gikiewicza i pozdrawiamy trenera Dominika Nowaka. Przechodzimy do kolejnych pytań. Marku, też niedawno dosyć głośno było w mediach, został ranking wydatków klubów na prowizje menedżerskie, jeżeli chodzi o Fortunę pierwszą ligę. Miedź na pierwszym miejscu wydaje najwięcej, 463 tysiące złotych i 546 złotych oraz 85 groszy. Tyle kosztowała Miedź Legnica menedżerskiej w okresie od 1 kwietnia 2019 31 marca 2020. Jak to skomentujesz? Bo robi wrażenie, Miedź najwięcej wydaje w pierwszej lidze na... Czy rzeczywiście to Miedź takim jest taką dobrą, dojną krową dla menedżerów piłkarskich, czy te liczby trochę zakłamują rzeczywistość?
A czy nie zakłamują, bo takie są fakty, tylko proszę zwrócić uwagę na kilka faktów. Pierwszy fakt jest taki, że dotyczy to konkretnego okresu, tak? Od 1 kwietnia 2019 do 30 tam marca 2020. Zgadza się, tak?
2020. Mhm. Tak jest, tak jest.
2020. No, w kwietniu 2019 byliśmy cały czas w Ekstraklasie, prawda? Także ciężko nas nazywać. Byliśmy tuż po zimowym okienku transferowym. No, druga rzecz. Te daty to nie jest data zawarcia umów. Te daty to jest data płatności. Jeżeli podpisujemy z kimś kontrakt, podpisujemy umowę z menadżerem, umowę pośrednictwa, zazwyczaj są tam wpisane okresy płatności naturalne, prawda? Ktoś tam faktury wystawia, ktoś faktury opłaca. My dogadujemy się, staramy się dogadywać z menadżerami w ten sposób, że te płatności albo odkładamy troszeczkę, albo rozbijamy na raty, tak żeby je faktycznie zapłacić, a nie po to, żeby leżały jako jakieś tam niezapłacone, zaległe stare sprawy. Także, no i kolejna rzecz, faktycznie tam słowo kluczowe, opłacone. Także no, jeżeli my dogadujemy się z kimś, płacimy. I to też jest ta różnica, bo inne kluby, które gdzieś tam, bez nazw oczywiście, nie, miały wpisane te prowizje, po prostu ich nie opłaciły, ale jeżeli nie opłaciły, to ich tam nie wskazały. No i kolejna rzecz, kolejny fakt. Pozyskanie młodego zawodnika, który rozegrał już kilka meczów w Ekstraklasie, strzelił nawet tam gola i jest ściągany, udaje nam się to zrobić tylko za jedynym kosztem jest koszt ekwiwalentu, no jakby to jest równoznaczne z tym, że musimy o tego zawodnika stoczyć walkę no, z innymi klubami i to niekoniecznie z klubami z naszej klasy rozgrywkowej. Także umówmy się, piłka nożna to jest biznes, to nie jest tak, że my sobie wymyślimy, że chcemy ściągnąć konkretnego chłopaka i ten chłopak tutaj przychodzi za ekwiwalent i wszyscy jesteśmy radośni. To jest czasami brutalny, brutalny rynek, trzeba się troszeczkę poszarpać, no i zaryzykować. Także mówię tutaj konkretnie, no wiadomo o kim, o Maćku Śliwie. Ściągaliśmy Maćka Śliwę, ściągnęliśmy go za relatywnie, no nie relatywnie, po prostu za małe pieniądze. Ściągnęliśmy go za ekwiwalent, musieliśmy stoczyć też walkę z naszymi kolegami z innych klubów, no co też rynkowo nas troszeczkę wyniosło. Oczywiście ta kwota nie wynosi jakby jakiegoś tam jakiejś połowy tego wszystkiego i tak dalej. Natomiast jest znaczącą częścią tego dealu. No sprzedaliśmy też piłkarzy, proszę pamiętać, także trochę piłkarzy o nas
Prowizje. Marku, czy te prowizje policzone w tym zestawieniu dotyczą opłacania opłat prowizji za transfery do klubu i z klubu i w dwie strony?
No takie jest założenie tych umów. To jest wszystko wrzucane do jednego wora. Jeżeli podpisujemy umowę pośrednictwa, wypłacamy pośrednikowi jakieś pieniądze, no to pieniądze są wypłacone za transfer do klubu, ale jeżeli pośrednik wykonuje dobrą pracę, przynosi do klubu określone pieniądze, dostaje za to określone wynagrodzenie. To jakby jest naturalne i to jest zdrowe. Przykład Karbownika i Mariusza Piekarskiego w Legii Warszawa. Mioduski się z tym nie ukrywa, że z takimi ludźmi chce współpracować, przedłużyli tutaj kontrakt i tak nie bardzo poczuwam się do tego, żeby się tego wstydzić. My też tak chcemy współpracować. Jeżeli ktoś daje nam zarabiać, my chcemy dać zarobić mu. To jest zupełnie naturalne i to jest naturalny proces. Jakby tutaj się nie ma czego wstydzić. Także dla mnie to jest super sprawa i tak to funkcjonuje na całym świecie. Jeżeli coś jest dobrze poukładane, jeżeli ktoś przykłada, czy przynosi pieniążki do klubu, właściciel klubu jest bardzo zadowolony i się odwdzięcza temu człowiekowi i wypłaca za to wynagrodzenie. Także nie widzę w tym jakby żadnych kontrowersyjnych spraw.
Marek,
Marku, chciałem cię...
Tak, no kontynuuj, kontynuuj.
Marku, ile Miedź zarobiła pieniędzy po spadku z Ekstraklasy na sprzedaży zawodników? Bo chodzą o tym legendy.
No dużo, nie? No to było rekordowe jakby okienko, no siłą rzeczy byliśmy w Ekstraklasie.
W historii klubu.
No oczywiście, no pewnie, no co tu dużo ukrywać, no przecież wiecie, że konkretnych kwot nie mogę podać, bo nie mogę, jakby no, to są jakby umowy obwarowania.
To chociaż połowę. <laughs>
Także widełek też wam nie podam. No dużo zarobiliśmy.
Dobrze, w takim razie powiedz mi, może wytłumacz nam i naszym telewizom, bo to ten temat często się przewija i już dawno chcieliśmy zadać to pytanie. Dlaczego jest tak, że łatwiej, taniej jest ściągnąć do polskiej ligi zawodnika z zagranicy niż młodego, zdolnego Polaka, o którym wszyscy kibice marzą, młodzi, zdolni nasi Polacy? Dlaczego tak jest? Czy to jest problem z agentami i prowizji właśnie?
Tutaj bym Nie, tutaj bym oddzielił te dwie kwestie, no bo to jest pewne takie zbyt daleko idące porównanie. Młody, zdolny Polak, a zawodnik z zagranicy.
No,
Porównywałbym raczej zawodników z zagranicy do powiedzmy jakichś tam ukształtowanych zawodników w Polsce. Młody polski zawodnik jest drogi, jest holendernie drogi. Omówiliśmy ten case kilka minut wcześniej. To są drogie rzeczy. Natomiast no, to są inwestycje, to nie są wydatki, to są inwestycje. Także no, my jako Miedź, powiedzmy, no jeszcze mały klub, jeszcze nie ten czołowy w Polsce, też jesteśmy gotowi na takie wydatki. No i tutaj ten transfer Maćka Śliwy jest tego potwierdzeniem. No też no sprytni dosyć byliśmy w tym wszystkim też, no bo wzięliśmy go za ekwiwalent. Natomiast no, zagranicznych zawodników porównujemy do zawodników polskich. W Polsce o tym się dyskutuje dużo w środowisku, nie ma tak zwanej klasy średniej, jeżeli chodzi o piłkarzy. Nie ma, nie funkcjonuje to. Są albo dobrzy piłkarze, którzy są bardzo drodzy, albo piłkarze, którzy są no, gdzieś tam powiedzmy ligowi.
Przeciętnie, delikatnie mówiąc.
No.
szrot.
Nie nazwałbym tego też w ten sposób.
Nazywasz, Paweł, po imieniu sprawy.
Tak.
Nie. Bardzo ciężko za rozsądne pieniądze ściągnąć Polaka, nazwijmy to tak. Natomiast jakość nie ma paszportu. Charakter nie ma paszportu. Także jeżeli trafia się piłkarz z fenomenalnym charakterem, z dobrymi umiejętnościami z Polski, no jesteśmy gotowi i jesteśmy zmuszeni do tego, żeby zapłacić za niego odrobinę więcej niż za zawodnika z zagranicy o podobnych parametrach. Jakby to jest, no taki jest rynek. My go nie zmienimy. Rynek reguluje, a my się musimy dostosować do niego.
No ale właśnie, Marku, była szansa uregulowania tego rynku. Kilka tygodni temu, na początku pandemii, część właścicieli czy część zarządzających klubami pierwszoligowymi mówiła o tym, żeby wprowadzić limity te płacowe, tak? Żeby to tutaj troszeczkę ucywilizować. Pan Andrzej Dadeło, czyli właściciel Miedzi, no, krytycznie podchodził do tego tematu. Czy to nie byłaby szansa, żeby jednak tę klasę średnią, jak to nazwałeś, piłkarzy wykreować?
Wykreować.
Wiesz, to jedno z drugim ma bardzo mocne powiązania.
Jeszcze nie opanowałem tej zdolności wypowiadania się w sposób taki z klasą jak pan Dadeło, więc odpowiem wam swoimi słowami. Dla mnie to jest no, głupie, to jest komunizm. Ja tego nie kupuję. Także przepraszam, jeżeli gdzieś tutaj to zbyt kontrowersyjnie zabrzmi, ale dlaczego jeżeli ktoś chce wydawać pieniądze, inwestować swoje pieniądze i wydawać je w konkretny sposób, ma być ograniczony tylko dlatego, bo ktoś inny tych pieniędzy nie ma.
Ale wiesz, Marku, dlaczego? Przepraszam, ci wchodzę słowo, bo jeżeli klub, czytaj Chrobry Głogów, wydaje pieniądze z budżetu miasta, no to mieszkańcy mają prawo się zapytać, dlaczego są takie, a nie inne kominy i dlaczego ci ludzie zarabiają takie inne pieniądze. Co innego w wypadku Miedzi, faktycznie, tu masz rację, to się z tobą zgadzam, ale jest gro klubów, które są sponsorowane, nazwijmy to w szerokim tego słowa znaczeniu, z budżetów miejskich, czyli z naszych pieniędzy, tak?
No to są wybory, nie? To trzeba pójść do wyborów i nie no, przesadzam oczywiście, panowie, to nie chcę wchodzić tutaj w kompetencje gdzieś tam władz miejskich, bo to nie moja rola, natomiast ja się nie będę obrażał na to, że Artur Jędrzejczyk zarabia ileś tam set tysięcy euro, a my takich pieniędzy w Miedzi nie mamy, no to jest zupełnie naturalne, są bogaci, są niebogaci i są biedni, nie? No to jest zupełnie naturalne.
A Miedź jest bogata, Marku, jak na warunki pierwszoligowe Miedź jest bogata?
Uważam, że tak. Jesteśmy zamożnym klubem, płacimy dobre pieniądze, nie ma co od tego uciekać. Jesteśmy w tym sezonie na pewno w czołówce płacących. W Ekstraklasie byliśmy najbiedniejsi, także sami też widzicie, że ta różnica, przeskok jest olbrzymi, jeżeli chodzi o finanse, ale no nie uciekam od tego absolutnie, że faktycznie w pierwszej lidze jesteśmy w czołówce płacących.
Mhm. Panowie, została nam dosłownie jeszcze minuta programu. Chciałbym to wykorzystać jeszcze w kilku zdaniach. Marku, czy transfer, pozyskanie Marquitosa do Miedzi Legnica jest twoim takim największym dokonaniem, jeżeli chodzi o twoją pracę w Miedzi? W kilku zdaniach.
Ja nie pracowałem w Miedzi, kiedy Marquitos schodził, ja tam powiedzmy...
Ale stałeś za tym transferem. Wiemy o tym i pisaliśmy o tym wielokrotnie w mediach lokalnych.
Tak. Marcos jest moim jakby ulubieńcem i mega doceniam i zawsze będę dumny z tego transferu, natomiast wydaje mi się, że największym wyzwaniem faktycznie był Dżanajew.
Co sądzę?
Jednak, Dżanajew.
No tak.
Mhm.
Tak, no to był majstersztyk. Okej. Tym akcentem hiszpańsko-rosyjskim musimy kończyć program. Marku, bardzo ci dziękujemy za rozmowę. Jestem przekonany o tym, że pierwsza i nie ostatnia, że będziemy się teraz regularnie spotykać.